Kocham sushi. Dzisiaj zrobimy sobie je na słodko, tak mi się wydaje. Z takiego zestawu. Dobra, zaczynamy. Instrukcja jest, ale prawdopodobnie po japońsku albo chińsku. Będziemy się sugerować obrazkami. Trochę tego jest, kilka saszetek, łyżeczka, takie coś. Wygląda na to, że woda. Tu. Okej. Znowu water. Wyszło żółte. Z pinky winky. Hop. To wyszło czerwone. Potrzebujemy czarnej plasteliny. Zrobimy to tu. Stop, jednak robimy to tu. Mega się to klei w ogóle. Woda. Hop. Sytuacja spod kontrolą. O! Sytuacja prawie wyszła spod kontroli. To wyszło pomarańczowe z kolei. Różne kolorki, bardzo ciekawie. Bierzemy to tym. Tą pipetę, ten czerwony, to do tej niebieskiej wody. Trochę jak mały chemik. Z moich obliczeń wynika, że teraz pół wody, pipety i to. Muszę wam pokazać, jak to wygląda w całości. Szczerze, nie wiem, co o tym myśleć, ale dobra, zróbmy z tego sushi. To jest chyba ryż. Wklejamy sobie tym, na to dajemy kawior. Wow, zrobię się z tego taka galaretka. Dam sobie to na pół i dam na to. Lecimy z drugim. Powiedziałabym, że to może być tuńczyk. Tak to wygląda. Co mi zostało, to zrobię sobie z tuńczykiem i kawiorem na przykład. Kto mi zabroni? Test będzie w drugiej części. Nie możecie tego przegapić.